Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, Team Promotion Marketing i P R Sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l.
Przemek, zawody dla Ciebie zaczęły się od rowu.
No dosyć pechowo, na jednym z lewych zakrętów nie wydało, auto usunęło się do rowu. Próbowałem to wyprowadzić, nie odpuszczałem, ale no niestety nie wydało.
Zawody pierwszy raz w kalendarzu G S M P i chyba super fajna trasa, szybka i techniczna.
Tak, no trasa mi się podoba, jest fajnie, tylko oby bez takich sytuacji jak dziś.
Walka w klasie już w zasadzie zakończona.
No tak, niestety nie przyjechało zbyt wielu zawodników, tylko mój jeden główny konkurent, który już w sumie został mistrzem Polski. Także no teraz jazda, ale byleby dojechać i ewentualnie w generalce.
Jesteś bardzo wysoko w grupie po czternastu rundach. No i to jest chyba twój sukces w tym roku.
Tak, czwarte miejsce w grupie, pomiędzy wieloma mocnymi autami. Jest dobrze, nie spodziewałem się tak wysokiej pozycji.